Sponsorem programu jest Orlen.
Czy pamiętasz, kiedy pierwszy raz wylądowałaś na obozie kadrowym, tym seniorskim? Który to był rok?
Ojejku.
Mi się wydaje, że 2015 to Cetniewo, tak jak mówisz, bo mnie wtedy nie było.
<laughs> No. No.
Czy to był 2014? 2014 przed 15.
2014. Tak, no 2014.
Czy już się szykowałaś na Rio?
Tak.
I co z tym Rio?
Rok później pojechałam <laughs> odwiedzić Rio.
<laughs> Do Rio.
No, generalnie co z tym Rio? No, byłam już w sumie tak naprawdę dość blisko, ponieważ na drugich, to były drugie eliminacje krajowe, byłam trzecia na jedynce 500, więc jeszcze te wszystkie starsze koleżanki jakby no były na tym już wysokim dość poziomie, więc jakby to było dla mnie, to był jakby dla mnie taki znak, że faktycznie o, jestem blisko i gdzieś tam się już na tej ostatniej prostej liczę z tymi koleżankami. No, ale oczywiście ostateczną decyzję zawsze ma trener i jakby on zadecydował, że jedzie taka, a nie inna szóstka, wtedy was pojechała, czy piątka?
Piątka.
Piątka na igrzyska, więc ja sobie po prostu musiałam swoją nagrodę odroczyć i poczekać cierpliwie do Tokio. <laughs>
Ale byłaś pewnie troszkę wściekła, to zadziałało na ciebie już teraz wiemy, bardzo motywująco.
Myślę, że chyba jeszcze wtedy nie byłam aż tak świadoma, żeby jakby to potraktować, że to jest coś takiego złego, w sensie było mi na pewno przykro, bo pamiętam, że jeszcze dziewczyny odwiedziłam przed waszym wyjazdem już takim ostatecznym na zgrupowanie chyba do Portugalii z Wałcza jeszcze, i chyba po tych eliminacjach to było. I tam wręczyłam im jakieś tam bransoletki szczęśliwe i wtedy się tam chyba wszystkie we trzy popłakałyśmy i takie było to takie no, dla mnie też takie wzruszające, że właśnie one, chyba to był taki moment, że wtedy sobie uświadomiłam, że kurde, one jadą, a ja byłam tak blisko i jednak jeszcze nie mogę z nimi pojechać, no ale to właśnie zadziałało faktycznie motywująco i po prostu jakby mnie ukształtowało chyba bardziej w tym, że jakby no jeszcze moja droga, jeszcze to nie jest ten czas dla mnie i jeszcze dopiero tak naprawdę moja droga z kajakami taka już właściwa się zaczyna i jeszcze bardzo dużo przede mną, także chyba wtedy tak to potraktowałam.
Mhm.
No i odebrałam, tak jak już wspomniałam sobie, te medale właśnie w Tokio.
A ty, Karolina, twoje pierwsze zgrupowanie seniorskie kadrowe, czy ty byłaś tam pierwsza, czy trener Tomasz Kryk był pierwszy?
Nie, trener był pierwszy, no. Tak, było tak. Faktycznie, bo to był mój pierwszy rok seniorski i trener w tym roku został trenerem kadry.
Dostałam powołanie, ja pamiętam, że pisałam jeszcze maturę, bo zgrupowanie było w Wałczu na Bukowinie w Centralnym Ośrodku Sportu i tak, dokładnie.
Czyli to był 2009.
I ja właśnie byłam z taką, pozdrawiam Annę Górzyńską, razem w pokoju się bałam w ogóle odezwać, nie? Bałam się seniorek, naprawdę. <laughs> Praktycznie przez 2 dni nic nie mówiłam, byłam tak zestresowana, że ja pamiętam, że ona chyba miała urodziny, ja nawet chyba życzenia nie złożyłam, bo byłam tak zestresowana i się tak bałam poważnie. Ale no miałam swoje zajęcia, bo jeszcze zdawałam maturę ustną, więc jakby troszeczkę z tego obozu byłam zwolniona. I pamiętam taki moment, że właśnie wystartowałam w Pucharze Świata w Poznaniu. Jakąś chyba drugą czwórkę. Druga czwórka została złożona drugiego składu. No i okazało się, że pierwszy skład był piąty, a ten drugi skład był szósty. I wtedy właśnie takie było, o co chodzi, nie? No i tak w sumie, no nie analizując za dużo, uczestniczyłam w tych zgrupowaniach. Faktycznie coraz mniej zostaje mi w pamięci z tamtego <laughs> okresu, więc nie chcę tutaj jakby zakłamywać rzeczywistości, jak było. Mi ktoś mi zaraz powie, że było tak albo inaczej. No, ale na pewno pamiętam, że to był jakiś taki duży stres, nie? Ja kompletnie nie byłam przygotowana na taką ilość treningów, jak wtedy była prowadzona przez trenera, nie? Więc ja po prostu jakby na treningach zabezpieczałam często tyły. No ale <laughs> czego właśnie jakby trener nie był w stanie zrozumieć.
Sponsorem programu był Orlen.